Co to jest bioetyka? Nie wiem.
Bioetyka, ojejku. <laughs> Wie pani, no trudno im powiedzieć.
Coś związane z jedzeniem jak bio?
Domyślam się tylko, że to może być coś związanego, nie wiem, z tworzeniem leków.
Szczepionki, leki, a jednocześnie podejrzewam, że to też jest związane z klimatem trochę.
Coś pewnie z czym? Z naturą, skoro bio, albo z biologią, nie wiem.
Tak jak nazwa mówi, podejrzewam, że bio i etyka, czyli coś etycznego związane z bio.
Są to nauki etyczne dotyczące biologii.
Bioetyka to jest jakaś dziedzina nauki zajmująca się etyką, na pewno w jakimś kierunku, połączoną może z medycyną albo z ekologią.
No może co powinno być słuszne, jeżeli chodzi o postępowanie jakieś medyczne, tak, w szpitalach.
Bo jeśli to jest bioetyka, to nie ma jakiegoś konkretnego przedziału. Czyli można tak naprawdę zajmować się chyba każdą dziedziną medycyny.
Działanie na rzecz dobra człowieka przede wszystkim.
Na Uniwersytecie Warszawskim zapewne znajduje się taki kierunek.
Nie pomyślałabym, Uniwersytet Warszawski kojarzy mi się raczej z humanistyczną bardziej uczelnią.
Nie, nie wiedziałem o takim kierunku. Musi być piękny kierunek, ciekawy po prostu.